Z białego, z niebieskiego Brabusa. Oczekujemy na EMS za 10 minut.
Starzy widzowie pamiętają Colta.
Dobra, patrz, jak się wchodzi na radio do EMS-u. Los Santos Police Department to jebego w dupę EMS-u. Po raz siódmy raz zgłaszamy potrzebę, że potrzeba wsparcia EMS-u, żeby ocalić naszych radnych, jak i aresztowanych.
W domu pan powinien być, my byliśmy na sygnałach.
No, ale chyba całej drogi nie musisz mieć.
Pan przekracza prędkość bez sygnału.
Wsparcie nasze 2 Wychodzisz.
266, 10, 5.
212 plus 2 10 5 na 7 1 6, droga 68.
706 plus 2 10 5 na 80 20.
Trafić nie mogłem.
Więźniarka zablokowana.
No, chyba nie ma co strzelać.
Na 7 hamerów?
Oj, o, jeden w ogóle wyleciał poza ten.
LSPD dla gazdonki potrzebne wsparcie lawety, komenda Mężczyzna
Na 7 hamerów to ile tam jest ich kur...
Mogą być po dwie osoby.
Zaraz będziemy, tylko skończę zgłoszenie LSVD.
Niektóre po trzy.
Co on kur... Trzy do niej... Śpiączka.
No, spierdam.
Powoli pojazd nam odjeżdża.
Ten pojazd wyciąga 500 km na godzinę.
Dlatego jest pobrany Camaro 1.10.50.
Przyjmujemy jeden aktualnie z Eclipse Boulevard, kierunek wschodni.
Powiedzcie mi, co to daje Hasarelowi, że cały czas gada o tym Camaro i 500 na godzinę?
Na dachu jest, na dachu jest, na dachu jest.
Kilometr.
Bierz go. Taser jest, gościu!
Podaj się, podaj się, podaj, podaj, podaj się, podaj się. Co?
Jesteśmy na miejscu.
Poddaj się.
Tu?
Nie, jeszcze jest za dużo, Darek leży, ich jest jeszcze z 8.
Itan i Nawals też leżą, bo się na 8 wyskoczyli.
O, na hełmie padłem na strzała. Ciekawe. Ciekawe.
Tym takim nie raptorze. Nie, w nie raptorze.
Ale kierujesz?
Tak.
Dobra.
No wsiadaj, chłopie.
Dawaj, kolejcia bombi. Rzucam, jedziemy. Z 54.
Gniewuś leci na bana.
To my.
Za lód RP.
Krzaków Raptor nasz?
Mamy dwóch, na 16, 16.
Dobra, chodź tu.
Mi shota.
Ja nie szukam problemu.
No ok.
Dobra, poddajecie się, nie macie wyjścia teraz. Ale co ty, co wy? Ej, bohaterze, Bohaterze.
Stoisz. Stoisz, poddaj się.
Nie fair to jest, co robicie. Ale nie
strzelaj, nie strzelaj, nie
Dobra, stój, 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 stój.
Idę ich zgłosić. Pyk. Nie, włączymy to, co zawsze na konwoje. Przy tym mnie zawsze odbijają.
Hejka, oddaj więźnia.
Ja cię zabiję, ty kur...
Elo, kurwa. Haha.
Szybko, bo już... Dawaj, jedymy tu.
Co ty k***a robisz? Ziomek.
A na się rzucasz? Nie widziałem.
Co ty robisz? Nie widziałeś. O, okej, to polecam patrzeć w lusterko, siemanko.
No to polecam zamknąć pizdę. Co jest?
Dobra, nie jedziesz już, teraz już nie jedziesz, teraz już nie jedziesz.
Jezu. No i czemu strzelasz pierwszy?
Pyk! Do spania. Zaraz potrzebujemy jednostek wsparcia naszej pozycji.
Tego się nie spodziewałem.
Gdzie spało do szefa? Gdzie spało do szefa? Na ziemię! Wypierda...
Plecak. No i co? No panie, tak to nie! Jak on to zrobił?
Ja zrobię Takie...
Chodzi, chcę stąd po prostu wyjść wolno. Wyjdę sobie dolnym wyjściem, odejdę.
A ty po prostu padniesz na ziemię.
Już tu nie wrócę.
Daj, Panie Boże, że ty żeś to zrozumiał.
Medykowi się nic nie stanie, pójdzie ze mną pod drzwi.
A jak nie, to pójdę siedzieć za dwie osoby.
Tylnie szpitala, ja odejdę bezpiecznie, nie będziecie za mną podążać.
Moi zrozumieli?
Zostanę zatrzymanymi.
Tak. Ja bym powtórzył jeszcze raz.
To ja powtarzam do tego medyka, który jest poddany. Ja chrząknę, zrobię coś takiego, <clears throat> a ty padniesz na ziemię. A my wtedy oddamy strzał.
Ostatni raz, proszę cię, odłóż broń. Klęknij, ręce za głowę położysz i będzie wszystko po sprawie.
Dobrze, panie...
Chcecie, żeby mu się coś stało.
Nie, no jemu się nic nie stanie.
Dobry medyk.
Jemu się nic nie stanie. A ty wiesz, że nie wyjdziesz stąd żywy, nie?
Myślę, że wyjdę stąd żywy. Ja chcę stąd tylko wyjść tyłem, słuchajcie. Rozejdziemy się.
<clears throat> No.
No i Bailando. Obstarałem się.
To Tito, ale...
Okej, Tito, chodź, chodź, chodź.
Później odstaję pomału. No podejdź tam do tych chłopaków, pogadamy z nimi. Dzień dobry.
Dzień dobry. Oj.
Żeby od razu atakować. Silverado 2500.
Niepoprawny pas ruchu, palomy.
Aha.
Heliakuje na poprawny pas ruchu, kierunek północno-wschodni.
Poddają funkcjonariuszy. Jest to ekipa z wczoraj Sandy.
Potwierdzam, dokładnie te same stroje.
Otoczmy ich w ten sposób, wolny odjazd został za policjanta.
No ja pierdolę.
Kolejnych policjantów na...
To ja stąd spier...
Co?
Potwierdzam.
Nie, nie, nie.
Gdzie?
Urywałem ich.
Obserwujcie zdarzenie.
Ta.
Ja bym tego psa tutaj zostawił, bo on się zachowywał zajebiście.
Kto tam leży po środku drogi? Kto tam leży?
Ja mu zabrałem. Chodź, pies, pomagam.
Kto po środku drogi? Tam za mną, koło radiolki, koło Silverado. Ktoś nasz leży.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
No, blisko chłopaki.
Szkoda do nich nie. O, wysiadka. Nie moją stroną! Nie!
O, 10-13! Wsparcie na nasze 20! Co ty robisz, Kowal, debilu? Potwierdzam!
Przyjął 10.
Kowal się wyjebli!
Nieprawda! Status trzeci niestety. Albo drugi.
Dobrze, że nikt nie jeździ na ulicach, to mam normalnie tor wyścigowy dla siebie zbudowany. O ja...
Jezu!
O Jezu! Oła! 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 <laughs> Teraz się wydarł. Oła!
Przyjmujemy U2, 34 plus 1. A robię parking wjechali.
Jaki to jest kierowca w tym GTS-ie?
Wjeżdżamy.
Chłop chyba se jeździ tylko w tym GTA. Wszystko zna na tym GTS-ie.
Jaki przejazd to był w ogóle? Co to było? Co to jest w ogóle? Ty, co ten chłop robi?
10, 5.
Pozycja 20, cały czas ma U1, cały czas ma U1. Wyjechali, przecięli, wjeżdżają w dalszym ciągu w Magellan Avenue, kierunek północny.
Czołówkę mieli z nami.